My na Orlen Teslą będziemy ładować Teselkę. <laughs> Przejażdżka.
Ale rekuperacją
Po 200 tysięcy chodzą klocki. Tak, mój znajomy Daniel, on 400 tysięcy przejechał swoją eską i pierwsza była wymiana klocek. Możecie sobie uwierzyć?
serwisy padną.
Tak, a druga sprawa, że jak odpuszczasz ten gaz i włączysz rekuperacja, to odzyskujesz energię i baterię doładowujesz. Czyli jakby cały czas jechali z górki, to jeszcze by doładowali baterię, nie?
O kurde, ale z tyłu jak siedzisz, to potężnie wciska.
Z tyłu jeszcze inaczej, nie? Bo za kierownicą nie tak czuję, a z tyłu jeszcze.
Wciska potężnie. <laughs> Samolot.
Panie, ty, ale to ma pierdolenie. <laughs> Samolot.
Super, co?